Będę z wami szczery. Myślałem, że jeśli chodzi o postać Sylwestra Adama Wardęgi, to nic nie będzie w stanie mnie już bardziej zaskoczyć. Najwidoczniej bardzo się myliłem. No bo gdybyśmy tak wszyscy wspólnie spojrzeli na obrany przez niego w ostatnich latach kierunek, to moglibyśmy śmiało powiedzieć o pewnego rodzaju zmianie wizerunku. W końcu jeszcze nie tak dawno wszyscy uważali go za szeryfa internetu, który wyjaśnia skamerów, czy wytyka influencerom ich niemoralne czy nieetyczne zachowania. Tylko czy społeczność polskiego internetu nadal może uważać Wardęgę za osobę godną zaufania oraz taką, która powinna piętnować zachowania innych influencerów? No nie wydaje mi się. Zanim przejdę do meritum i do tego, co w ogóle skłoniło mnie do nagrania tego filmu, może zaczniemy od tego, gdzie to wszystko się tak naprawdę popsuło. Osobiście uważam, że Wardęga zboczył z kursu pod nazwą bycie szeryfem na kurs bycie mainstreamowym influencerem w momencie dołączenia do Fame MMA. A jak dobrze wiecie, środowisko Fame MMA czy ogólnie freak fightów to środowisko sztywnych gitów, patusów, kamerów i ogólnie osób, które raczej, lekko mówiąc, nie powinny znajdować się w internecie. I myślę, że właśnie przebywanie w środowisku tych freak fighterów trochę zniszczyło wartości, którymi zawsze się kierował. Na pewno każdy z nas pamięta głośną aferę z wyciekiem głosówek Fagaty, które wówczas nagrywała do swojej byłej już przyjaciółki Maszy.
Nie to ja mam taki teraz plan na życie, że ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie bogatego faceta. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie stuu. A kurwa stuu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz jebany.
Wardęga wówczas zdecydował się skomentować całą aferę i skrytykować zachowanie Fagaty oraz nazwać je kurestwem. Nagrał nawet film zatytułowany Sprytna Fagata, a co było później, zobaczcie sami.
Piszą JF na czacie. Dlaczego?
Nie wiem. Ale to mnie nie rusza, w sensie to jest takie whatever.
Ale uważasz, że zasłużyłaś na to, że jesteś jebana tak długo już?
Nie.
Uważasz, że nie zasłużyłaś, tak?
Nie. Skoro osoba, która jest pokrzywdzona, nie jebie mnie, tylko ma ze mną kontakt i jest okej, <laughs> to czemu obcym ludziom to przeszkadza?
No. Tylko jebała, ale teraz no. No. A
I ty pierdolisz takie rzeczy? Popierdoliło cię, kurwa? Pojebało go? Będzie mnie oskarżał o takie rzeczy? Nigdy, kurwa, w życiu nie zdradziłam Stewarta. Nigdy w życiu nie zdradziłam Stewarta. Ja wolę takich bardziej gangsterów.
W momencie, w którym Wardęga zaczął wybielać wizerunek Fagaty, zapraszając ją do wspólnych transmisji na żywo, zaczął tracić szacunek wśród swojej widowni. Teraz spójrzcie na to z tej perspektywy. Kiedy Wardęga zdecydował się rozpocząć dramę z Wersow o kradzież logo, to potrafił ciągnąć ten temat i ciągnąć, i ciągnąć, jak najdłużej się dało. Ale kiedy Fagata zrobiła coś moim zdaniem, nie wiem jak wy uważacie, ale moim zdaniem bardziej niemoralnego, wykorzystanie kogoś w celu zdobycia popularności, co wiąże się z zdobyciem przychodu, to nagle jeden film, a później kolaboracje. No i też ciężko tutaj nie wspomnieć o bronieniu Fagaty rękami, nogami przez Wardęgę jak tylko się da.
Pokoju.
Czemu tak mocno jakby supportujesz tą Fagatę?
A, no to będę wyjaśniał w przyszłym filmie, no ale...
A. Czemu inaczej, bo jakby wiesz, o co chodzi mi...
Tak, ale Boxdel, zadam ci pytanie, nie?
No. No.
Gdyby cały internet się dowiedział o czymś, to trochę inaczej by patrzył na Fagatę. I wiesz, do czego piję.
No, na pewno.
Wszedłeś na grząskie tereny.
Ta, ale nie no, ja to wiesz, ja to...
No to odpowiedz mi, gdyby cały internet się o tym dowiedział,
O tej sytuacji, co tam jest w tle.
to czy by inaczej patrzyli?
Na pewno trochę.
No widzisz, i masz już odpowiedź, nie?
I wiecie, żaden z nas nie wie, co tak naprawdę działo się na backstage'u i czy Stuu jest winny, czy niewinny. Czy nawet jeżeli okazałoby się, że Stuu ma coś za uszami, to czy zmieniałoby to jakikolwiek pogląd internautów na osobę Fagaty? Czy gdyby Stuu okazał się winny, to czy nagle Fagata, wykorzystując osobę i jej naiwność, oszukując, że pała do niej jakimkolwiek uczuciem tylko po to, żeby, wiecie, trochę wpadło do kieszeni i żeby trochę fejmu przytulić, czy to było w porządku? Bo skrzywdziła i wykorzystała złą osobę, to czyni z niej dobrą osobę? To tak nie działa. No i właśnie jeden z widzów na ostatnim live'ie Wardęgi postanowił nieco skrytykować jego współpracę z Fagatą w projekcie GOATS. No a Wardęga, jak to Wardęga w ostatnim czasie, postanowił odpowiedzieć w sumie w żaden logiczny sposób, czyli odbijając zarzuty w stronę innej osoby.
Lepiej robić kolabo z typiarą, to się wybiła kosztem 100. Jakie kolabo ja robiłem? Chodzi ci o to, że wystąpiło u nas w odcinku?
Tak, Sylwester. Kolabo to jest, kiedy ją zapraszasz nawet do nie stricte twojego projektu, ale projektu, który współtworzysz i na pewno masz tam coś do powiedzenia. I kolabo to jest, kiedy zapraszasz Fagatę do drugiego odcinka już na kanale GOATS oraz kiedy zapraszasz ją do chowanego, w którym sika na ekranie do butelki.
Kochani, jest mały problem. Muszę siku. Dostałam od Jacha pustą butelkę. Ten otwór jest trochę za mały. La, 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 la.
Ej, to jest glitch uniwersum. Fagata sika w szafie obok czajnika, czajcie to?
Ale w sumie nie ma czemu się dziwić, przecież ty lubisz siuśki.
Robiliście kiedyś złoty deszcz, te dziewczyny?
Uważam, że wszystko jest dla ludzi.
Robiłeś?
Co?
Robiłeś złoty deszcz?
Nie wiem.
A ty, Sylwek?
Robiłem, się tego nie wstydzę. A ty robiłeś?
Robiłem.
A jest, powiem wam tak. Myślę, że kiedyś wyjdzie cała prawda, bo prędzej czy później prawda zawsze wychodzi. Macie zawsze te swoje słowa, co wygadywaliście. Nie, według mnie prędzej czy później coś pewnie, ktoś coś puści. Chociaż to już tyle lat. Ciekawy jestem, kurwa, reakcji internetu, nie? Przede wszystkim mnie zastanawia, dlaczego internet nie skojarzył faktów. Co, dlaczego, po co. To jest ciekawe.
No i samo to, przepraszam, że użyję tego słowa, ale pierdolenie Wardęgi, że no, trzeba czekać, aż internet połączy kropki. Trzeba trochę ich nakierować i w ogóle wiem, ale nie powiem, bo nie powiem. To jest takie zjebane. Jeżeli coś wiesz, to to powiedz. Nie rzucaj oskarżeń w powietrze. I nie czekaj na to, aż detektywi z TikToka wezmą sprawy w swoje ręce, bo tylko pogorszysz sprawy. I przypomnijcie sobie teraz aferę z Konopskim, kiedy to Konop nagrał film o Leksiu, zarzucając mu upodobanie w dzieciach. I czy to właśnie nie wtedy Wardęga nagrał głośny film, który zapoczątkował długą dramę z Konopskim odnośnie tego, że Konop nie przeprowadza researchu, zarzuca komuś przestępstwo bez podania dowodów. Ale ostatni odcinek na kanale GOATS już naprawdę przelał czarę goryczy. To, jaką patologię zaprezentowaliście w tym odcinku i brak skrupułów, żeby zrobić content, to <laughs> naprawdę, Wardęga, spodziewałem się po tobie czegoś więcej. W tym odcinku Goatsi zdecydowali, że urządzą igrzyska mające na celu wyłonić ich drużynę na nadchodzącą galę, jeżeli można to tak nazwać, czy mecz, turniej, Move. No i osoby odpowiedzialne za ten pomysł najwidoczniej stwierdziły, że najlepszym sposobem będzie próba siły, a raczej patologiczne napierdalanie się w błocie, podduszanie i podtapianie. Może obejrzyjmy to wspólnie.
W finałowej konkurencji zawodniczki zmierzą się bezpośrednio w parach. Zasady są proste. Goatsi będą odliczać 2 minuty, a ta zawodniczka, która utrzyma piłkę, gdy konkurencja się skończy, wygrywa.
Mówię dziewczynom, że mogą kamieniami się też napierdalać.
Będzie walka teraz.
Ale Nie ma gryzienia się i ciągnięcia za włosy.
Odpali się.
To jest jakby, wiesz.
Jak dobrze, że zostały ustalone zasady między dziewczynami. Tylko szkoda, że nikt się do nich nie stosował.
Walczycie o piłkę. Jeżeli nie będzie ciężko wskazać zwycięzcę, robimy 30 sekund dogrywki. Taktyka dowolna.
Podtapianie jest dozwolone?
Podtapianie jest dozwolone. Natomiast jeśli ktoś będzie podtapiał powyżej 20 sekund, to wyciągamy, ratujemy.
Wardęga stwierdził, że będzie kierować się zasadą bezpieczeństwo przede wszystkim, no bo przecież strach pomyśleć, gdyby ktoś był podtapiany dłużej niż 20 sekund. Przecież mógłby się utopić.
Nasz wielki finał rozpocznie Iga i Weronika.
Jest strach?
Nie.
Rozpierdolić przeciwniczkę?
O to chodzi. 3, 2, 1.
Ej, ona ją dusi!
Ej, ej!
Straszna jest!
Wywalczcie o piłkę, a nie o...
O kurwa, ona się topi. Ja pierdolę, ona ją dusi. Nagrywaj dalej. O Jezus, ona się topi. Na załączonym obrazku widać, jak wiele są w stanie zrobić influencerzy dla kontentu, a jak wiele w stanie są zrobić nieznane osoby, żeby stać się kimś. No bo przecież dobrze widać, że ta dziewczyna zamiast pobiec w kierunku tej kuli, zabrać ją, wpierdoliła się, staranowała tą dziewczynę i zaczęła ją podtapiać. A goatsi i wszystkie osoby obecne na planie stoją i się temu przyglądają. Nikt nie stwierdził, żeby podejść, zainterweniować, powiedzieć: ej, zostaw ją, możesz zrobić jej krzywdę. Jakby kurwa, to jest naturalny odruch ludzki. Już wystarczająco Krzysztof Stanowski skomentował działanie GOATS na tym odcinku na ostatniej konferencji Move Federation, kiedy to starał się zaapelować nieco do Wardęgi i przemówić mu do rozsądku, ale oczywiście Wardęga, jak to w ostatnim czasie Wardęga, nie wziął w żadnym stopniu odpowiedzialności za to, co zrobił i w sumie on twierdzi, że nic złego w tym nie było, bo przecież nikomu się nic nie stało, a jakby Stanowski chciał, to przecież dziewczyna, która podtapiała, może się wypowiedzieć, że ona w ogóle wcale nie szarpała kogoś za włosy i nie podtapiała.
Czy nie masz takiego wrażenia, że niebezpiecznie zbliżyliście się do mniej więcej tego, co nagrywał kiedyś kamerzysta?
Tutaj, jeśli chodzi o te wyrywanie włosów, ja osobiście uważam, że Weronika przesadziła, bo była zasada, że nie ciągniemy się za włosy. Znaczy nie uważam, że my to przedstawiamy jako wzorzec, tylko ona jest aktualnie krytykowana. Chcesz się też, Weronika, wypowiedzieć?
Tak, chciałabym się tak, że wbiegając po piłkę, ja jakby zahaczyłam o głowę Igi. Zahaczyłam o głowę Igi. Ja wtedy nie szarpałam ją za włosy, tylko jakby popchnęłam ją i przez to, że miała rozpuszczonego kucyka, moje palce przeszły przez jej włosy, ale nie uważam to za szarpanie. I w momencie, w którym ja zorientowałam się, że ona mnie ciągnie za tego kucyka, po prostu pokazałam jej, jak to się robi i wyrwałam jej całe doczepy.
Słuchajcie, ja nie chcę tutaj
Sam fakt, że nawet Lexi potrafi powiedzieć, że ej, To nie jest w porządku.
Trochę mnie obraziłeś.
Nie no, ale przy walkach, Sylwek, to jest sędzia, są medycy. U was byli medycy?
Popełniliśmy kilka błędów, na szczęście nic się nie stało, ale na przyszłość będziemy bardziej o tym pamiętać, żeby...
Wydaje mi się, że kompletnie nie można tego porównać do walk w klatce, gdzie te warunki są kontrolowane. My się przygotowujemy do tych walk. Tak jak mówię, jest sędzia.
No dobrze, ale gdyby...
A tutaj puściliście dziewczyny w błoto, nie wiem, do lasu, gdziekolwiek one tam były, się szarpały.
A przecież wiemy, jak Lexi lubi patologię.
Ja jestem fanką dymów i patologii.
Trafnie zauważyła, że powinien tam być sędzia, który kontroluje, który panuje nad sytuacją. A tam ewidentnie nikt nie panował nad sytuacją. Więc jeśli Lexi zauważa, ta sama Lexi, którą krytykowałeś za scam na rajstopy, jeżeli ona zauważa, że coś jest nie w porządku, to może warto się nad tym zastanowić. Bo to, że ktoś, kogo uważasz za głupszego od siebie, widzi coś głupiego w twoim zachowaniu, nie znaczy, że warto to lekceważyć.
O kurwa, się nie Tu się walka na fejmie. Dawaj, Iga!
Ej, nie ma ciągnięcia za włosy, nie ma ciągnięcia za włosy! Nie ciągniemy za włosy! Nie ciągniemy za włosy, ej, ej! Nie ciągniemy za włosy!
Ej, mocne to jest, to w ogóle robi system!
Miało być pokojowo, przyjemnie.
I wiem, że dzisiejszy film jest o Wardędze, ale nie mogę po prostu przejść obojętnie wobec tego, jaki poziom reprezentuje Boxdel. Boxdel, u ciebie to już widać, kurwa, totalne zrycie beretu, jeżeli chodzi o dostarczanie kontentu dla widzów. Jeżeli w ogóle można nazwać to kontentem. Ja wiem, że ty masz mental zachowany jeszcze z Fame MMA, że ciągle muszą być dymy, że ciągle musi się coś dziać, ale naprawdę, jeżeli tym, co się dzieje, jest krzywda ludzka, to czy to jest w porządku?
Koniec! Jeżeli wie...
Jako...
O, baby się biją, ja pierdolę. Przecież co baba może zrobić babie? Baba przecież tylko może wyrwać drugiej włosy. Przecież baba nie może, nie wiem, udusić drugiej baby. Baba nie może utopić drugiej baby. Przecież one tylko sobie wyłamują paznokcie i doczepy wyrywają. I ja wiem, że teraz możecie zasłaniać się tym, że w sumie nikomu nic się nie stało, ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że jaki przykład wy dajecie młodemu pokoleniu. I wiem, że nie można patrzeć na wszystko, co robimy przez pryzmat tego, jak to oddziałowuje na młodzież. Ale czy w sumie te dziewczyny, tak bardzo tryhardując, prawie mordując siebie nawzajem, nie osiągają właśnie tego, czego pożąda w dzisiejszych czasach młodzież? Czyli właśnie Fejmu? Czy nie sugerujecie, że poddymiajcie tak, poddymiajcie, to może dostaniecie walkę na fame i trochę zarobicie. Ludzie naprawdę w dzisiejszych czasach dadzą sobie napluć w mordę, byle żeby mieć swoje 5 minut w internecie. Ale naprawdę, może wy jako dorośli ludzie, jako jeden z najlepiej teraz prosperujących kanałów na YouTubie, postarajcie się dać jakiś przykład tym młodym ludziom, że czasami trzeba wykazać się może czymś więcej, może jakąś ambicją, sprytem, inteligencją, chociaż spryt może to nie najlepiej, bo byłyby wtedy same sprytne fagaty w internecie, ale może jakieś inne wartości wpajać tym młodym ludziom, a nie tylko mordobicie, wyzywanie się nawzajem i przemoc. To naprawdę to nie jest tak dużo. Jestem szczerze przekonany, że da się zrobić dobry content, nie robiąc przy tym nikomu krzywdy i nie robiąc nic niemoralnego. Postarajcie się, naprawdę, stać was na więcej.
Koniec!
Mocne!
Mocne!
Ej, szacunek za ten, ale z tymi włosami to trochę przesadziłaś, nie?
O kurwa, To...
Ale ona mnie tak topiła, że masakra. To nie jest w porządku, wszędzie mam wodę, piach.
Ja jestem...
To było strasznie mocne.
To było za mocne, ja nie byłem gotowy na takie coś, naprawdę, to było za mocne.
Jak zacząłem, że ona wkłada głowę w ziemię, to chciałem już to przerwać, nie?
Ja bym im zrobił walkę na filmie.
Ja bardzo chętnie.
Czy nie masz do nas żadnego żalu ani nic o tą sytuację?
Nie mam żalu, jestem zadowolona.
Tylko do niej. Tylko do niej.
Podtopiłam się, ubrudziłam się.
Dobrze, że Wardęga już tutaj wypytuje, czy przypadkiem dziewczyna nie ma do nich jakiegokolwiek żalu, no bo przecież kiedy ktokolwiek, jakikolwiek użytkownik w internecie, na przykład ja, przypierdoli się do nich w internecie, no to przecież mają przygotowaną linię obrony. Ale przynajmniej widać, że Boxdel się dobrze bawi.
Jako kolejne zmierzą się ze sobą Natalia i Kamila.
Uwaga!
Walka, walka!
Natalia, dawaj ją do wody!
30 sekund!
Do wody ją! Pa, pa, pa. Kołciary są lepsze od influencerek z fejmu.
Więcej walki, dziewczyny!
Patrz, jest przejęcie!
O! Jest przejęcie!
Ta będzie dusić, tamta nie chciała, to dusi.
Dobra, lekko można podduszać.
Natalia, ty też, ona cię dusiła, to weź ją tam trochę ten. Dobrze! O, dobrze, troszeczkę pyk.
30 sekund, 30 sekund!
Dawaj Kamila jeszcze, dobrze!
Wyjmij, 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 mocno ciągnij, ciągnij!
Dogrywka!
Patrz, jak one wyglądają!
Tak, tak.
Patrzcie, jak one wyglądają. Każemy im napierdalać się w błocie. Patrzcie, jak one wyglądają. Kurwa, komedia. I to podjudzanie w ogóle. Weź ją tam podduszaj. Można jednak w sumie podduszać. Weź ją, podduszaj, ona też cię podduszała. Do wody ją wepchnij. Niech się kurwa utopi.
Znów się włamał.
Dobra, zrobimy.
Dobra.
Ja oddaję walkowerem też.
Nie, dawaj, spróbujemy. Ale nie będziemy się tak
Kurwa, no nie chcę, stara.
Rezygnujesz?
Oddaję walkowerem.
Nie no, dawaj, chodź, spróbujemy chociaż.
Nie chcę. Serio.
Mega dziwne.
Mega dziwne. Nie chcesz się napierdalać w błocie? Nie chcesz być podtapiana? Wszystkie te dziewczyny się upokarzają. Dla naszego kontentu, dla naszych pieniędzy. I ty mi powiesz, że ty tego nie zrobisz? Wypierdalaj z planu! W ogóle nie dziwię się tej dziewczynie i brawa dla niej, że jako jedyna stwierdziła, że to trochę poniżej jej godności, albo że bezpieczeństwo jest ważniejsze niż zostanie jakąś zjebaną influencerką.
Możesz poddusić! Jak poddusisz, to straci siłę i jej zabierzesz. Podduś ją, odetnij jej tlen i będzie, wiesz. Puścij piłkę.
Biodra, biodra, dociśnij biodra do tego, żeby czuła tą presję, kurwa ją.
Kolejnymi zawodniczkami są Klaudia oraz Kornelia.
Można podtopić lekko.
Jak to się odpala, to jest mistrzostwo.
I finał zakończą Julia oraz Aleksandra.
Walka!
Pa, pa, pa. O!
O, pa to, pa!
No i to się
To jest walka!
Dawaj duszenie, za szyję, za szyję i trzymasz, i kontroluj, za szyję kontrolujesz.
O! Dobrze!
Ostro!
Dobrze, dobrze, pa!
30 sekund.
Oponkę weź!
Oj, oj, oj. Jest wszystko okej?
Coś git?
O, to była masakra.
Nie, według mnie to nie było uderzenie.
Dobrze, że według Wardęgi to nie było mocne uderzenie, więc w sumie jak możecie to kurwa boleć? Jak śmiesz w ogóle wydawać jakiekolwiek dźwięki z siebie, które sugerują, że może ci się dziać krzywda? <laughs> Wardęga już tak wsiąkł w ten świat influencerów, że stał się najgorszym sortem influencera. Takim, który naprawdę nie przejmuje się niczym. Idzie po trupach do celu.
No nie, bo była piłka na niej jakby.
A co, ucho cię boli, tak?
To odpocznijmy chwilę.
Nie, ja już nie chcę.
Nie,
Nie, no pokaż, pokaż to.
Nie, odpocznijmy.
Żaden z goatsów nie poinformował, czy na miejscu znajduje się karetka, czy jakikolwiek ratownik medyczny.
Kręcij kostkę!
Morderczy uścisk!
Nie.
Kurwa, charakter! Charakter, kurwa, dawaj do końca! Walczcie jak walczcie do końca, do końca, mają... Prąd wam ma odebrać, kurwa, dawaj! A weź jej kolanem trochę na brzuch, weź jej kolanem na brzuch trochę, o! Przyciśnij ją! I teraz wyrywaj, przyciskaj, przyciskaj!
W sumie nie wiem, czemu Boxdel aż tak oszczędza w słowach, przecież równie dobrze mógłby krzyczeć: połamij kurwa żebra.
Głębiej kolano, głębiej kolano! Głębiej na przeponę, będziesz jej odbierać staminę.
Jeszcze jedna dogrywka.
Nie, kurwa. Tak, tak.
O! Tak jest. Dobra taktyka.
Nie, bierz to. A ja nie dam rady. Nie, no nie bierz.
Co prawda finał nie był zbyt emocjonujący, ale i tak gratuluję dla was, dziewczyny, piękne.
Ej, Sasza, tam
Wody też. Chodźcie, dajcie Julce wody.
Weź ją.
O, i chodź tu na to.
Oponę. Chodź
Weź, nie pachnuj mi to, bo to nic nie daje i tak.
Jak nic nie daje?
Nasza rywalizacja dobiegła końca. Oto nasza drużyna na move.
No i to, mili państwo, byłoby na tyle. Jak widać, świetna przednia zabawa, jak najbardziej bezpieczna i zachowana w ryzach zdrowego rozsądku. Naprawdę spoglądając na Wardęgę dzisiaj, a Wardęgę kiedyś, można w sumie zauważyć takie koło, taki cykl życia Wardęgi, czyli z klauna, który robi pranki, do szeryfa, który wyjaśnia influencerów i jest dosyć szanowany wśród internautów, do klauna.